Nadszedł czas na ulubione wyzwanie 100 warstw na multi do food. Usiądźcie wygodnie. Będzie wesoło. Duża łyżka, małe lody. To dziwne. A ja mam wszystko idealnie. A moja łyżka jest oczywiście za mała.
What?
Ted, później będziesz się cieszyć. Teraz jest czas, żeby jeść. Mam tylko jeden problem. Moja łyżka nie zmieści się do tego pudełka. Smacznego! Nic się nie stało. Jeśli nie mogę jeść łyżką, będę jadła rękami. Najważniejsze, że to jest pyszne.
Bleh.
Fu, to takie niekulturalne. Za to najadłam się lodów. Co prawda było ich za mało. Skończyłam. Teraz moja kolej. Ale mi się poszczęściło. Moja łyżka pasuje do pudełka. I mimo wszystko cały się wybrudziłeś. I po wszystkim. Dziękuję, to było pyszne. Wreszcie moja kolej.
Mm.
Ech, taką łyżką będę jadła całą wieczność. Ja chcę spać. Jestem taka senna. Jak to długo trwa? O, niemożliwe, że skończyła. Wygląda na to, że coś jest z nią nie tak. Chyba zamarzła. Lody musiały być pyszne. Ech, niewielkie to oko. Ja mam ich całkiem sporo. Całe mnóstwo. Mam jeszcze więcej. Możecie mi zazdrościć. Wow, wspaniale. I tylko Kate znowu się nie poszczęściło. Wiem to i bez waszych komentarzy. Żyjesz tam? Żyję. Jeszcze jak. Zjadłam nawet smaczną gałkę oczną. Szkoda, że jest tylko jedna. Zak, teraz ty. Super. Właśnie wymyśliłem, jak zjeść wszystkie oczy naraz. A teraz mam palce z gałkami ocznymi. A to straszne! Dajcie spokój, jakie tam straszne. Oczy są przepyszne. Jestem pełny. To było niesamowite. Teraz kolej na Jill. W końcu. Jakby tu zjeść te oczy? Mam, wymyśliłam. Po co ci ta torebka? Sam się przekonaj. Po prostu moja torebka wie, jak zrobić fajny manicure. Potrzebuję go, żeby zjeść te wszystkie oczy. Ostrożniej! To prawdziwy atak oczami. Nie krzyczcie, ja tylko nadziewałam gałki na paznokcie. Mieliście rację. Są po prostu niewiarygodnie pyszne. Super. Jeden Mentos to stanowczo za mało. A mnie zdecydowanie wystarczy. Spójrzcie, jakie mam szczęście. Nic podobnego. To ja jestem prawdziwą szczęściarą. Mam wielką butelkę coli i mnóstwo Mentosów. O nie, mam złe przeczucie. Ja mam najmniej, więc muszę zacząć. Będzie wybuch.
Tak, prawdziwa eksplozja. Uff, ominęło nas. Hurra, będę mógł spokojnie wypić moją ulubioną kolę i zjeść Mentosa. Super! Teraz mam dużo energii. Betty, twoja kolej. Boję się. Co będzie, jeśli kola wybuchnie? No dawaj. Fontana. <laughs> Haha. Jestem cała w coli. Co za koszmar. Tak, nie wyglądasz zbyt dobrze. Najwyższy czas dowiedzieć się, jaki efekt mnie czeka. Mam dużo coli i mam dużo mentosów. W porządku, zróbmy to. Jak wspaniale! Hurra! Eksplozja Coca-Coli! Do mnie też dotarła. Nie wiedziałam, że to będzie aż taki efekt. Wszyscy jesteśmy mokrzy. Nie lubię limonek. Dobrze, że mam jedną. Są kwaśne. Dlaczego jest ich tak dużo? Ty masz niedużo. To ja mam ich całą górę. Zacznę pierwsza. Nie będę musiała później jeść. A raczej pić. Może tak będzie łatwiej? I nie będzie to takie kwaśne. Nie. Nadal jest kwaśne. Fu. Okropność. I po wszystkim. Skończyłam. Nie chcę więcej. Teraz ty, Zak. Ja też nie chcę się męczyć. Dlatego właśnie przyda mi się blender. Myślę, że limonkowe smoothie będzie lepiej smakować. I nie będzie takie kwaśne. To dziwne. A gdzie jest pokrywka?
Okay.
Dobra, i bez niej sobie poradzę. Ej, co ty robisz? Wszystko leci prosto na nas. To wszystko, skończyłem. Nie krzyczcie. Nadszedł czas na degustację. Fu. Jest tak kwaśne, że nie można tego nawet utrzymać w buzi. No i jak, posmakowało ci? Napiłeś się, dobre. Przestańcie się śmiać. Kate, sama masz przed sobą całą górę limonek. Wiem. Tak się boję. Chyba zrobię tak jak ty i wypiję wszystkie limonki.
What?
Nie starczy mi sił, żeby ugryźć chociaż jedną. Picie soku będzie łatwiejsze. Jest go tak dużo. O tak. Chyba przesadziłam. Nie jestem pewna, czy dam radę to wypić. Nie mogę na to patrzeć, jest takie kwaśne. Ja tym bardziej. A co ja mam powiedzieć? To dopiero jakiś koszmar. Trzymajcie mnie, chyba upadnę.
To musiał być naprawdę pyszny sok. Ej, dlaczego tylko jeden cukierek? Ja mam trochę więcej. A ja mam zupełnie pusty talerz. To niesprawiedliwe. Masz po prostu pecha. Będę jadła jako pierwsza. Mój cukierek jest przepyszny. Wiedzcie o tym. Przecież jednym się nie najesz. Może weź trochę od... Nie ma mowy. Te są moje. Sam się nimi zajmę. Kilka zwinnych ruchów i wszystkie cukierki trafią prosto do mojej buzi. Jak wam się to podoba? Fajnie. Czy to dla mnie? Ale po co?
Huh?
Rozłóż go, wtedy się dowiesz. Dziwne, nie wydaje się, żeby padało. Słyszycie to? Grzmi. Wygląda na to, że zaraz będzie padać. Jakie to szczęście, że mam parasol.
Yeah!
A, wszędzie są skittlesy. Tak, wiemy to i bez twoich doniesień. Dziękuję, że nas poinformowałaś. Nie zauważyłbym. No dobra, lepiej weźcie trochę cukierków. O tak, nie mamy nic przeciwko. O nie, tylko nie to. Papryczki i mleko. To jakiś koszmar. Już się boję. Nie będę tego jadł.
No!
Uspokój się. Może nie będzie tak źle. Spróbuję pierwsza. I powiem wam, jak to smakuje. Boję się, ale muszę.
Oh no!
Oj, oj, bardzo ostre. Potrzebuję natychmiast mleka. Uff, od razu lepiej. Chyba teraz ja. Ile ja mam tych papryczek? I jeszcze jedna, o której zupełnie zapomniałaś. Dziękuję, Zak. Jestem silna. Dam radę.
No!
Nie! Gdzie jest moje mleko? Uff, mleko mnie uratowało. Czy to oznacza, że teraz moja kolej? Siadaj. Musisz to wszystko zjeść. Jesteście takie podłe.
Już nie mogę. Trzęsienie ziemi! Papryczki spadają, ratujcie się! Mleko! Pilnie! Wszystkim mam dość. Więcej ich nie tknę nawet palcem. Biedny Zak. Tak. Wow, Pringles! Lucy ma pecha, dostała tylko jednego chipsa.
What?
Co? Taki mały? Tak się nie będziemy bawić. Nie śmiejcie się, Lucy już coś wymyśliła. Wow! Troszeczkę powiększę mojego chipsa. No, od razu lepiej. Lucy, ale z ciebie spryciara. Ale to jest pyszne. Austin, z czego się śmiejesz? Teraz twoja kolej. Co? Nie chcę się otworzyć. Ostrożnie, Austin, nie połam sobie zębów. Najwyraźniej nie zjesz żadnych chipsów. Do takich specjalnych zadań mam piłę. Uważaj, żebyś czasem nas nie przepiłował. Wystarczy kilka cięć i puszka otwarta. Austin, jesteś prawdziwym mistrzem. Patrzcie! Wow, Austin, to jest dopiero moc! Puszka Pringles mogłaby polecieć w ten sposób w kosmos. Austin, otwieraj szeroko buzię. Chipsy już do ciebie lecą. Nareszcie! Co za pyszności! Uważaj, Austin, schyl się! Auć, na razie. Austin, nic ci nie jest? Wygląda na to, że nie. No dobra, to zacznę jeść moje chipsy. Ojej, Monika, co za apetyt! To boli! To jest pyszne. Czy coś mnie ominęło? Austin, schowa się lepiej pod stołem. Monika atakuje puszkami Pringlesów. Lucy, padnij! Po raz drugi mnie nie załatwi. Wow, jesteś naprawdę przygotowana. A Austin nie. Monika, trzymaj wieżę lepiej. Udało się! Co się stało? Lucy, znowu miałaś pecha. Tylko jedna sztuka. Tylko jedna i to taka mała. Cicho. Mam pomysł. Lucy, nie jestem pewna, czy to zadziała, ale warto spróbować. Ojej, to wspaniałe! Tak jest od razu lepiej. Wow! Jakie to jest pyszne. To jest po prostu super. Jestem gotowa, żeby jeść Skittlesy przez całą wieczność. Świetnie. Austin, teraz twoja kolej. Spójrzcie, co ja potrafię.
Come on!
Ojej, naprawdę potrafisz zaskakiwać. Ale powinieneś jeszcze trochę poćwiczyć. O nie, moje Skittlesy! Ale wiem, kto ma ich jeszcze całkiem sporo. Austin, nie sądzę, że Monice spodoba się twój pomysł. Najważniejsze, żeby tego nie zauważyła. Ręce precz! Oj, to wszystko moje. Od którego smaku powinnam zacząć? Od tego albo tego? A może tego? Nie mogę się zdecydować. Mam pomysł. Co to jest? Loteria, która pomoże mi wybrać kolor. Otwieramy. No chodź do mnie. To, co trzeba. Zielony, zacznę od niego. Jakie to jest dobre! Uwielbiam Skittles. Chcę spróbować wszystkich smaków naraz. Jakie to pyszne! Ciekawe, co my tu mamy? Co to jest? A to dopiero! To przecież gigantyczny cukierek Skittles. Jest taki ogromny i na pewno niesamowicie pyszny. To prawda, jest pyszny. Ojej, ma w środku niespodziankę. Dziewczyny, podstawiajcie ręce. Wystarczy dla wszystkich. Żelkowe gałki oczne. Lucy, masz pecha. Masz tylko jedną. Sprawdźmy, co jest w środku. O, a co to takiego? Austin, ostrożnie. Lucy nie jest w nastroju do żartów. Zabierz go ode mnie. Ty tchórzu. Spróbujmy, jak smakuje. Jeszcze zobaczymy, kto tu jest tchórzem. O mój Boże, Austin, przecież Lucy może umrzeć ze strachu. Lucy, spójrz tutaj. O co chodzi? Co to jest? Twoje oko? Wyjąłem je, żeby je zjeść. Zabierz to ode mnie! Monika, uważaj! O nie, połknęłaś oko Austina! O nie, tylko nie to! Fu, to obrzydliwe! Uważaj! Energetyczna kawa to właśnie to, czego trzeba o poranku. Wezmę jeszcze łyczek. O, co to jest? To oko! Austin, twój żart wystraszył wszystkich. Starałem się. Wreszcie mogę zjeść moje oko. Ale to smaczne. A ja mogę zjeść swoje. Monika, ale masz apetyt. Chcę jeszcze. Austin, pożyczę trochę twoich gałek ocznych.
Nie, nie ma mowy. Wszystkie są moje. Austin, to niezbyt zdrowe, żeby samemu zjeść taką górę żelków. Podziel się. Nie, sam wszystko zjem. No proszę. Tylko kilka. Nie ma mowy. Wszystko zjadłem. Austin, teraz masz doskonały wzrok. Możesz zobaczyć dosłownie wszystko. O, balon! Zamierzacie go zjeść? Mam lepszy pomysł. Chupa chups! Fajnie. Super! Andy, ostrożnie z tym chupa chupsem. Au, moje zęby! Dobra, będę jadł w ten sposób. Sprawdzę, co ja mam. Pożyczę. Wow, cały talerz lizaków. Mary, masz szczęście. Mam pomysł. Jesteś taka sprytna. Dzięki temu mogę spróbować wszystkich smaków naraz. Wspaniale. A zobaczmy, co ja tu mam. Ale dużo! O tak. I wszystko jest moje, chcę wszystkie. Jess, masz nową fryzurę. Świetnie wyglądasz. Po prostu super. A co my tu mamy? O, puszka coli. Jak ją otworzyć? Nie udaje się. No otwórz się! Mary, wygląda na to, że nie będziesz piła coli. Jeszcze zobaczymy. Ojej, to dopiero technologia. Stop, a gdzie jest moja kola? Ostrożnie, kola jest pod wysokim ciśnieniem. Zauważyłam. W sumie to orzeźwiające. Moja kolej. Wow, ale dużo! Super! Będę potrzebowała słomki.
Oh.
Oj, w ten sposób możesz pić kolę ze wszystkich puszek jednocześnie. Świetny pomysł. Wiem. To jest pyszne. Mogłabym pić Coca-Colę przez 24 godziny. Uważaj, żebyś nie pękła. Andy, twoja kolej. Ojej, ale wysoka wieża. Andy, jesteś szczęściarzem. Wow, super. No nieźle. Mam pomysł. Tak jest o wiele lepiej. To dopiero szklanka.
Yeah.
Andy, ty naprawdę dasz radę to wszystko wypić? Z łatwością. Jeszcze tylko parę dodatków. I mamy idealny koktajl. Dodam do niego sekretny składnik. Mary, lubisz żartować. Andy, uważaj, żeby cię nie zmyło. Oj, ale zaraz będzie. O nie, moja kola!
Łapcie! Jest moja. Mary, jesteś prawdziwą czarodziejką. Tyle pączków, wspaniale! A ja mam tylko jeden. A mi się poszczęściło. Co? Nieźle, tyle pączków! Tak, i wszystkie moje. Andy, zaczynaj. Dobra. Jeden, ale za to pyszny. O tak, po prostu super. Szkoda, że tak szybko się skończył. Jess, twoja kolej. Już od dawna chciałam mieć nowy pierścionek. Na wszystkich palcach? Tak, jest idealnie. I pysznie. Jess, pączki można jeść, ale palce niekoniecznie. Moja kolej. Są fantastyczne, takie pyszne. My też chcemy. A może by tak spróbować wrzucić je wszystkie do buzi? Mary, ostrożnie, twoje pączki latają po całym pokoju. Mary! Przestań! Oj, przepraszam. Więcej nie będę. Wow, pyszny makaron z papryczkami chili. To na pewno ostre. Poradzę sobie z tym. Okropność, to przecież takie pikantne. Nie, na pewno tego nie zjem. Zacznę pierwsza. Przecież nie może być aż tak ostre. Mam tylko jedną papryczkę. Ostre, ostre, a bardzo ostre. Uff, przeszło. Trzeba natychmiast coś przegryźć. Ale pyszne. I po wszystkim. Andy, twoja kolej. Spróbujmy. A, jest ostre. Andy, jesteś taki zabawny. Chwileczkę. Tak lepiej. Jess, twoja kolej. Dam radę. Lepiej przygotujcie wodę albo od razu gaśnicę. A, to takie ostre! Uratuję cię. Dziękuję. Tak jest o wiele lepiej. Uratowałeś mnie, Andy. Spodobał ci się challenge? Jeśli tak, to jak najszybciej wejdź na nasz kanał, gdzie czeka cię jeszcze więcej nowych i ekscytujących wideo z twoimi ulubionymi bohaterami.